W ostatnim czasie obserwujemy znaczące osłabienie dolara. Inwestorzy szeroko to komentują, ponieważ tylko w tym roku z 4,20 zjechaliśmy w okolicę 3,60, która obecnie jest już po raz któryś broniona. W tej chwili na naszych oczach dolar jest nieco powyżej poziomu 3,62, więc odbił około 1% do tego ważnego poziomu wsparcia. Mamy na wykresie wykres długoterminowy, każda świeca to jest jakby jeden miesiąc, każda świeca jednemu miesiącowi odpowiada. Widzimy po pierwsze to ważne wsparcie, które też było tutaj testowane i w sumie to bronione po pierwsze we wrześniu 2020 roku, czyli kiedy no już można powiedzieć, rynki trochę się oswoiły z pandemią, wtedy byliśmy też świadkami dołka na giełdach. No i przy okazji czerwiec 2021 roku, no bo wtedy gdzieś tam ten kurs dolara konsolidował w rejonie 3,640, a następnie ruszył do rajdu wzrostowego, który został tylko i wyłącznie jeszcze potęgowany informacją o wybuchu wojny za naszą wschodnią granicą. No i chwilę po wybuchu wojny doszliśmy do poziomu powyżej 5 zł, 5,05, 5,06 tam mniej więcej obserwowaliśmy, ale pewnie narastająco było to nieco wyżej. Nie wiem, na ile precyzyjne są te dane, które w tej chwili pokazuję, natomiast to większego znaczenia nie ma. Od tamtego czasu, od października 2022 roku regularnie spadamy. Tak jak powiedziałem, sam ten rok wygląda naprawdę słabo, no ale uznałem, że inwestycja w dolara na tym poziomie, też żeby Wam zademonstrować, jak to zrobić przy bardzo, ale to bardzo niskim spreadzie, czyli po prostu w opłacalny sposób, nie jest wcale złym pomysłem. Ja zresztą, jak sami doskonale wiecie, jako budowa pewnego rodzaju poduszki finansowej, zabezpieczenia, ale nie też tylko i wyłącznie w naszej lokalnej walucie, ale i w walucie obcej, dolara już sobie zbieram, skupuję skutecznie i też staram się na tych niższych poziomach oczywiście dobierać, żeby po pierwsze łapać niższą cenę, bo w górę nie wiem, czy to ma większy sens, no a po drugie, tak jak Wam właśnie wspomniałem, uważam, że w ujęciu długoterminowym te poziomy powinny być dobre, no bo tutaj nam się nigdzie nie śpieszy, nie chodzi o to, żeby tym dolarem spekulować i co jeden grosz kupować, sprzedawać, kupować, sprzedawać, tylko po prostu kupić i trzymać, jak to mówią, na czarną godzinę. I teraz tak, będziemy dokonywać transakcji u partnera kanału, czyli na Walutomacie, to oczywiście kilkunastoletnie doświadczenie, wiodąca pozycja, no i to, co bardzo istotne, niskie też spready, łatwość, przejrzystość dokonywania ruchów i transakcji. Jak wejdziecie na stronę główną Walutomat w Google, no to ok, wszystko wygląda dobrze, tylko że tutaj Walutomat Wam oferuje 50% rabatu na prowizję przy pierwszej wymianie. Natomiast z racji tej naszej współpracy ja przygotowałem dla Was taką opcję, że możecie otrzymać prowizję obniżoną o 50%, ale przez cały pierwszy miesiąc, czyli jeżeli chcielibyście sobie coś tam dobrać, ewentualnie kupić, sprzedać, pospekulować, no to jest to dużo bardziej opłacalne, bo nie jedna transakcja, a przez cały miesiąc będziecie mieć tę prowizję obniżoną. Ona normalnie wynosi 0,2%, no a w tym przypadku wyniesie 0,1%, czyli jak będziecie chcieli kupić walutę za 10 tysięcy złotych, to będzie 10 zł zamiast 20, za 100 tysięcy złotych będzie 100 zł zamiast 200. Oczywiście pamiętajmy o tym, że trzeba walutę kupić, a później ewentualnie sprzedać, więc podwójnie Wam się to będzie opłacać. No i do tego dochodzą bardzo niskie spready, które wynoszą no w tej chwili na żywo na dolarze, jak sami widzicie, około 0,2 grosza, kilkanaście też tutaj tysięcznych na euro, jeszcze niższe te spready, bardzo niskie tutaj 0,1 grosza na franku szwajcarskim, na funcie jakieś pół grosza, więc to jest naprawdę świetna sprawa i porównując to z kantorami stacjonarnymi, gdzie no w tej chwili na żywo, to akurat wybrałem filtr Warszawa na stronie kantor.live, żebyście no 12:20 aktualizacja, w tej chwili mamy 12:39, więc to wszystko na żywo, jeżeli chcecie kupić 1 dolara, to musicie płacić 3,66, 3,66,5, 3,68, więc to po pierwsze, kilka groszy drożej. Po drugie, sprzedaż no w okolicach 3,59 czy 59, a na walutomacie, tak jak Wam przed momentem wspomniałem, no jest to poziom praktycznie zbieżny, czyli zakup w okolicach 3,63 i sprzedaż też na tym samym poziomie. Więc jeżeli chcecie właśnie kliknąć i zrobić to tak jak ja, to przypominam, link znajdziecie u mnie albo tutaj na kanale, na stronie głównej, o właśnie tutaj jest walutomat i link, więc możecie kliknąć, ewentualnie pod każdym materiałem też ten link do walutomatu się znajduje. To bardzo ważne, żebyście widzieli tutaj na górze strony oferta dla widzów kanału Marcin Podlacki, myślnik obserwuj, inwestuj, zarabiaj, bo wtedy ta korzystniejsza prowizja dla Was będzie naliczona. No i teraz, jak już założycie konto, najpierw prosty formularz, później formularz nieco bardziej zaawansowany, tam imię, nazwisko, adres, numer telefonu trzeba podać i zweryfikować. No i jak już jesteście na swoim koncie, przychodzi pora na dokonanie depozytu. Tylko tak, po pierwsze, tutaj na dole powinna Wam się pojawić taka informacja. Zniżka została przyznana, prowizja walutomatu będzie niższa o 50% i w moim przypadku będzie to właśnie do 25 października 2025 roku, bo dzisiaj właśnie to konto, żeby Wam pokazać wszystko, założyłem. I teraz tak, wpłaćmy sobie pierwsze pieniądze, będzie to wiązało się z koniecznością weryfikacji naszej tożsamości, więc wybierzmy sobie 5000 zł, niech będzie na start, nie ma co też przesadzać. I teraz tak, przed pierwszą transakcją, zgodnie z najnowszymi europejskimi regulacjami, wszystkie internetowe kantory muszą sprawdzić Twój dowód tożsamości. Tutaj możemy albo wpisać ręcznie dane dowodu tożsamości, czy tam paszportu, albo możemy przez aplikację mObywatel, dla mnie to jest najwygodniejsze, wejść i tutaj jak wejdziecie na swoją aplikację, to nie będę danych wrażliwych pokazywał. W każdym razie jak jesteście na stronie głównej, a to chyba nawet mogę pokazać, to tutaj jakby na dole macie takie cztery opcje, jest między innymi opcja kod QR, który ja sobie już teraz będę skanował. Pozwolicie, że przerzucę się na drugi tutaj ekran, żeby to sobie wszystko zrobić. Zeskanuj kod QR, jest zeskanowany i po skanie pojawi Wam się taka opcja podmiot, któremu udostępniasz dane, Currency One spółka akcyjna, czyli właśnie tutaj podmiot związany z tym, gdzie sobie tutaj działamy. Dane zostały potwierdzone, PESEL zatwierdzony i tutaj te dane zostały uzupełnione właśnie w walutomacie. Nie chcę ich pokazywać, bo to dane wrażliwe. Dobra, i jeszcze data wydania dowodu jest tutaj do uzupełnienia, to poczekajcie, bo będę chyba musiał W takim wypadku szybko po ten dowodzik sobie jeszcze zejść i zaraz do Was wrócę. Dobra, już jestem, już do Was pędzę i możemy działać. Dowodzik jest. I teraz wpiszmy data wydania. U mnie to jest... Nie chcę Wam mówić dokładnie kiedy. I rok 2020. Kontynuuj. Ale się zdyszałem, biegnąc po schodach. Dobra, i teraz tak. Potwierdź dane osobowe i tutaj kod SMS powinien przyjść. Jest. Dobra, wpiszmy. Potwierdź, dziękujemy. Możesz teraz dokonać płatności. Takie powiadomienie się pojawiło. OK, mamy załatwione. Ojejku, ale się zdyszałem. I teraz mamy możliwość wyboru przelewu, jaki byśmy chcieli. Niedostępny dla pierwszej wpłaty jest Blik, karta, ale możemy na przykład sobie kliknąć szybki, wygodny przelew, przelewy 24, z którego banku, ja tutaj sobie kliknę mBank. Do zapłaty 5000 zł, przejść do płatności. Dobra, ja się przenoszę u siebie tutaj do nowego okienka. Kontynuuj, zgoda, kontynuuj. Loguję się do banku. Dobra. Wybieram rachunek, potwierdź. Na telefonie mobilna autoryzacja. Pamiętajcie, zabezpieczajcie się w taki właśnie sposób. Zatwierdź 5000 z rachunku tego i tego. Potwierdzam. Zamknij. Dokończ płatność. Dobra. I teraz włącza się opcja dziękujemy za Twoją płatność przez przelewy 24. Powiadomimy Cię mailem, kiedy tę płatność otrzymamy. Dokładnie taka informacja nam się tutaj pojawia. To już sobie to wszystko możemy przerzucić. W porządku. Dziękujemy za Twoją płatność przez przelewy 24. Powiadomimy Cię mailem, kiedy zweryfikujemy Twoją wpłatę. Dobra, i teraz możemy sobie kliknąć zakończ. Ja właśnie, ile będę czekać? Twoja pierwsza wpłata, dlatego musimy dokładnie ją zweryfikować. Dla opcji przelew 24 to może trwać do 48 godzin. I tu zakończ, przejdź do historii. Oczywiście tu w historii na razie nic nie mamy, bo jeszcze żadnych ruchów nie realizowaliśmy. Możemy sobie odświeżyć nasze konto, sprawdzić, jak wygląda sytuacja.
I tutaj na ten moment, jak doskonale widzimy, jeszcze w naszym portfelu walutowym nie mamy środków. Mamy informację, że trwa weryfikacja Twojej wpłaty 5000 zł i do 48 godzin mamy otrzymać maila z potwierdzeniem transakcji. I teraz sobie szybko przeskoczymy w czasie i jak ta wpłata będzie na rachunku, to dokonamy sobie transakcji na żywo. No i jestem już z Wami ponownie, przerwa szybsza niż zakładałem, no bo niby wpłata do 48 godzin, ale uznałem, że trzeba to przyspieszyć z racji tego, że nagrywam dla Was ten materiał, a nie mam wieczności, a chciałem, żeby ten materiał też jak najszybciej powstał i był właśnie pewnego rodzaju pokazem, jak to wszystko zrobić. Mamy już 5000, a nawet 5001 zł na koncie i tutaj od razu informacja dla Was. Niech to będzie materiał praktyczny. Jeżeli wybieracie opcję wpłata, chcecie sobie wpłacić jakąś tam konkretną kwotę, to ważna rzecz. Jak wybieracie szybki, wygodny przelew, przelewy 24, jak ja to zrobiłem, no to te pieniądze idą przez pośrednika i to może być 48 godzin. Natomiast później, jak rozmawiałem z walutomatem, zostałem poproszony o przelew jeszcze jakiś taki dowolny, niewielką kwotę. Ja wybrałem tam złotówkę symboliczną. Samodzielnie wykonam przelew i wtedy jakby do swojego banku te dane wpisujecie i dzięki temu jakby to wszystko szybciej działa i mogliśmy tamtą transakcję szybciej przepchnąć w ramach weryfikacji. Kolejne przelewy już będą zdecydowanie szybsze, ale postanowiłem, że nagram Wam to wszystko od A do Z, jak to wygląda od kuchni, więc też macie do tego dostęp. A zatem mamy 5001 zł do dyspozycji i tak jak powiedziałem, w pierwszej części tego materiału będziemy na żywo dolary kupować. Wchodzimy sobie na start, możemy sobie wejść na stan portfela, tu widzimy te nasze 5001 zł, no i wybieramy sobie tutaj dolara amerykańskiego. Czy dywersyfikujemy po połowie? A, weźmy samego dolara, euro, nudziarz, a dolar ostatnio próbuje odbijać od 3,60, no to kupimy operację. Klikamy tutaj opcję kup USD. Klikamy wymień wszystko. No i tutaj stan portfela zmieni się o 5001 zł, otrzymasz 1376,34 dolara. W tej chwili, jak widzę, tutaj 3,6299 jest ten kurs. Aktualnie najlepszy. Klikamy dalej i tutaj mamy wszystkie te opcje. Czas realizacji natychmiast. Klikamy potwierdzam. Zlecenie wymiany zostało złożone. Dajmy ocenę 5, bo dlaczego by nie. Zamknij, przejść do portfela i jak sami widzicie na załączonym obrazku 1376,34 dolara, jeszcze nawet Wam powiększę, żebyście to lepiej widzieli, trafiło już na nasze konto, na nasz rachunek. I teraz jeszcze taka ciekawostka, jakbyśmy chcieli na przykład przejść od razu na polski złoty, no to dajmy sobie kup PLN, wymień wszystko, to jest te 1376 dolarów i zobaczcie, ile otrzymamy. 4990 zł, a więc wykorzystaliśmy 5001, tu moglibyśmy mieć od razu w ramach powrotu 4990, Ile mamy różnicy? 10 zł, czyli 5 zł to jest ta opłata 0,1%, która jest aktywowana, a 5 zł to jest ta różnica na kursie walutowym na przeliczniku, czyli przy 5000 zł jest ona w zasadzie nieodczuwalna. I teraz aktualnie najlepszy kurs, zobaczcie, 3,6297, kupowaliśmy 3,6299, więc to jest praktycznie nieznacząca różnica i to jest właśnie plus wymiany walut w walutomacie. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście możecie, że tak powiem, je zadawać w komentarzach do tego materiału. To był taki materiał poglądowy, jak zacząć, jak to wszystko robić. Natomiast jeżeli kurs dolara będzie w atrakcyjnej, w mojej opinii, cenie w przyszłości, to właśnie na portalu Walutomat ja będę chciał te dolary sobie dobierać z racji tego, że po prostu to się bardziej opłaca niż poprzez bankowość elektroniczną czy poprzez kantory stacjonarne, o czym też już Wam niejednokrotnie mówiłem. Przypominam jeszcze raz, jeżeli szukacie linku, chcielibyście skorzystać z tej oferty na obniżoną prowizję przez cały pierwszy miesiąc, a nie od pierwszej transakcji, to oferta specjalna dla widzów tego kanału, no to możecie to odnaleźć na przykład tutaj na stronie głównej kanału jest ten link do Walutomat, ewentualnie w opisie do każdego materiału taki sam link znajdziecie. Ja już Wam bardzo dziękuję za uwagę i oczywiście zachęcam do zadawania pytań w komentarzach do tego materiału. Możecie napisać, czy Waszym zdaniem zakup dolarów po 3,63 jest dobrym pomysłem, czy czekacie na niższe poziomy. Do usłyszenia.